A jak wygląda sytuacja w klinice? Bo tak się zastanawiam, czy na przykład osoby, które odwiedzają swoich bliskich, też są zaszczepione, muszą być, czy nie ma takich wymagań?
No to jest niebezpieczne, nie możemy doprowadzać do sytuacji, która rodzi coś takiego, że to pójdzie dalej, prawda? No więc jak był lockdown, to oczywiście po prostu w ogóle nie było odwiedzin. A jeśli już ktoś wszedł, to nie mógł wyjść. Znaczy przywoziło się jedzenie, robiło się dla nich zakupy i tak dalej. No po prostu no, trzeba przestrzegać, to by była tragedia, gdyby tam się ten wirus dostał.
A jak jest teraz, kiedy właśnie są szczepionki? Czy to jest właśnie tak, jak tutaj wspomniałam, że rodziny odwiedzające swoich bliskich pokazują certyfikat, czy po prostu nie ma takich wymagań?
To ja myślę, że każdy dyrektor jakiegoś oddziału czy ordynator wprowadza pewne zasady. Jak niedawno rozmawiałam z profesorem, który się zajmuje szpiczakiem, no to powiedział, że on zaszczepi siebie, swoją rodzinę i wszystkich swoich pacjentów, tak? Moja córka też jest zaszczepiona. Mimo że była bardzo długa, duża burza mózgów wśród neurologów, bo to nie jest takie oczywiste. Ale te osoby są bezbronne, dlatego że przebywając w śpiączce bardzo dużo się dzieje w organizmie, który leży, a jesteśmy stworzeni do pionu i do ruchu, więc to jest różnego typu zaburzenia powstają, ale przede wszystkim odporność takiej osoby jest taka jak przy HIV-ie, no więc po prostu to są lampy, to jest wypalanie tego wszystkiego, to jest wietrzenie, to jest maska, reżim, kombinezon, rękawiczki, no to po prostu tak się odbywa.